Dzień dobry, witam wszystkich. Miałem dzisiaj nie nagrywać tego odcinka, wprowadzam się, ale pomyślałem sobie, coś tam nagram. Nie wiem, ile tego wyjdzie, bo to mówię, już tylko wprowadzka mi została. I do tych, wiem, miałem i normalne komentarze, że sąsiedzi to mnie muszą kochać, ale już były i takie, że sąsiedzi powinni mi po ryju dać, że coś tam, że jestem zjebem i tak dalej, że parkuję pod domem. Chciałem powiedzieć tylko, ten sąsiad ma elektrykę, ma dwa takie samochody, stoi na drodze. Ten sąsiad instaluje pralki, suszarki, lodówki i stare przywozi. Przywożą mu to takimi ciężarówkami większymi, znaczy większymi. Nie większymi, bo ja nie mam trailera, tylko takimi dużymi trokami, wiecie, z paką z tyłu. Takimi box truckami. Także nikt się do mnie tu nie doczepia, a ja tym ciężarówką tu przez trzy lata byłem, kurde, trzy razy pod domem. Także, <laughs> także nikt nie ma do mnie problemu. Teraz co dłużej stał, jak go przywiozłem, zanim pojechałem, wiecie, no robiłem to zawieszenie, no to chwilę stał, no bo, bo no tak mi zeszło. Ale tak poza tym, no to wszystko gra. I właśnie zainstalowałem sobie inwerter, tu mamy prąd taki jak w domu. Puściłem kable, trochę zabezpieczyłem taką folią e, metalową. I teraz muszę jakoś to dojść do baterii, bo już chcę założyć te owiewki tutaj. Myślałem, że zrobię sobie to z drugiej strony, ale nie dostałyby mi kable. I kombinowałem, czy na tej ściance, czy jak, nie wiedziałem, jak to założyć i zrobiłem tak. No, także będę miał prąd taki jak w domu i jadę dalej. Muszę te kable jakoś połączyć, pospinać i wprowadzka, ciąg dalszy. Tam mam mikrofalówkę już, ale ona tam nie będzie. Jak założę tą szafkę na dole, ona pójdzie na dół, bo tam nie mogę drzwiczek otwierać, bo jest tak nierówno. Albo coś podłożyć, żeby było na równo. No zobaczę. No i będzie. A komu się nie podoba, to ma problem. Okej, tak sobie popodwieszałem. Tak kable popodwieszałem, musi być, jest ok. Nie ma co płakać. Poprzykręcałem takimi opaskami ze stali nierdzewnej, tylko trochę mi ją wykręciło, jak ją dokręciłem mocno, ale powinno się trzymać. No dobra, można zakładać tą owiewkę, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Tutaj strasznie dużo tego kabla jest, a, ale na drugą stronę i tak by mi brakło, jakbym chciał z drugiej strony go ciągnąć, wiecie? Bo tak myślałem, ale brakłoby mi. No nic, jest ok, powinno grać. Teraz tą owiewkę, tylko tu mam problem, wiecie? O, z tą śrubą.
I tu jest jeszcze jedna, z tą będę miał chyba większy problem. O, tutaj jest. Kurde, przerąbane, powiem wam, to jest jedyna wada starego sprzętu, to jest ta ruda szmata właśnie, to. I wszystkie śruby i wszędzie, wszędzie widzicie, no, no wszędzie, wszędzie jest. Ale jakby tak rudej nie było, to by to było coś cudownego, naprawdę. No nic, jakoś się tego pomału pozbędziemy. To będę wymieniał kiedyś, postaram się to gdzieś dorwać taniej z jakiegoś starego. Pojady, pojedziemy na taki, a, na takie złomowisko, przejrzymy, co tam jest fajnego. Może mają takie, że można sobie pochodzić i pooglądać. Bo to jest, to jest tragedia, to nawet nie ma co czyścić i co malować. Pomalutku kończymy. Ten przedłużacz tutaj muszę wyczyścić, jest strasznie brudny. Chciałem wam pokazać jeszcze tutaj od środka. Oj. Tak to wygląda. Tu mam podłączony, podłączony przedłużacz i, i to, i drukarka. W razie czego, żeby było na ten, a przedłużacz mam do wszystkiego w środku. A ten kabelek, on idzie mi tutaj i tu mam takiego switcha sobie zrobiłem. Tak, wierciłem, musiałem odkurzać znowu, kurde, drugi raz. Żebym nie musiał go włączać, otw-, otwierać łóżka i tam włączać, to go włączam tutaj na tym włączniku. Po angielsku switch, łatwiej. Wiecie, ile myślałem, jak to się nazywa? Tak myślałem, przełącznik. Nie, nie wiem, jak myślałem. Dużo myślałem, jak to się nazywa, żeby dojść do tego, że to włącznik, a nie jakiś przełącznik czy coś, bo nic nie przełącza, tylko włącza, nie? Także po angielsku jest łatwiej, bo po prostu switch. Już pomalutku kończę wszystko i, i, i będziemy wyruszać. O, a tu omówiłem o mikrofalówce. Widzicie? Albo musiałbym podnieść tutaj coś, podłożyć pod nią, nie wiem co. Musiałbym jakąś deskę zrobić, taką na wymiar, żeby ona była wyżej. Ale mówię, jak dam tutaj ten stolik, już kupię, to dam ją na górę, nie? Tak po prostu, tak, do ściany i ją jakoś przykręcę, coś wymyślę. Od czego mam głowę? Może nie wszystkim będzie się to podobać, ale mi też nie wszystko się podoba to, co robię. Czasem nie ma wyjścia, czasem jestem zbyt leniwy, a <laughs> wiecie jak jest, no co będę mówił, wiecie jak jest. Dobra, lecę, bo chcę to skończyć dzisiaj. Co jest, Smurfie? <laughs> Okej. Tutaj montuję G P S a. Tu mam G P S a, tu będę miał na razie telefon. Mają mi przyjść magnesy, telefon pewnie będzie gdzieś tu. Tu będzie tablet z książką. O, ten plastik, wiecie, że to chcę wymienić. I to duże też wymienię, to też dwie stówy kosztuje. Obydwie te z drzwiczkami. Samych drzwiczek nie znalazłem, chociaż tam by mi się przydały.
Tu jest moja lodówka. Dużo ludzi mi pytało o lodówkę. Mam taki cooler Colemana. I naprawdę to daje sobie super radę. Tylko wentylatory mi się spaliły i zrobiłem takie homemade z komputera. Widzicie, jeszcze nie miałem tych do lutowania i tak poskręcałem tylko kable. To było w trasie, bo mi trzeba było lodówkę, a się zepsuło, tylko taki sprzęt miałem. Także to chyba przerobię. Tam na razie trzymam wodę. I tu moja pościel. Fajna pościel, nie? I ten śpiwór też mogę polecić. Colemana, naprawdę, uwierzcie mi, do grudnia nie używam ogrzewania w ciężarówce. Czasem mi kichawa zmarznie, ale w śpiworze wszystko, wszystkie części ciała, które są w śpiworze, jest super. I nie pocę się, a jest mi ciepło. Tu zamkniemy. Ok. Tu powiesiłem sobie te zasłony. Tu mi brakowało parę tych, tych, a, o tych dzyndzli. Ale tu nie będę ich zakładał, więc ściągnąłem. Tych nie, żeby była większa przestrzeń, a, a na noc i tak będę zasuwał całość, nie? No, także tak wygląda moja wprowadzka. Tutaj mówię, ten kuler mam. A tu mi grzeje po nogach, jak jasna cholera to grzeje, naprawdę. Nie wiem, jak to się zmniejsza w ogóle. Dojdziemy do tego, będziemy studiować książkę. No i ten. Także tyle, no jeszcze to muszę usztywnić tutaj. To muszę usztywnić, bo to mi cały czas spada. Dokręcić tą śrubę. A połączyć kable, żeby do G P S a mieć prąd i założyć owiewki pod kabiną. I to wszystko. A tu niespodzianka od mechanika. Co mówiłem, że wentyl syczy? Super, nie? Teraz sobie napraw. Połączyłem sobie kable tutaj do tego, do G P S a. Puściłem go pod deską i tutaj wychodzi. Tu mi idzie do G P S a. Tylko coś się stało. Słyszycie, jak tyka? To ten. Czuję, jak bije w palec. R dziewięć. R dziewięć jest Flasher Unit, czyli od, od kierunkowskazów. O. Jak jest... O, przestał teraz. No i coś go włącza i on sobie tyka. <laughs> Ta, nie, ta elektryka, ja tu kiedyś pojadę do mechanika, wiecie, tylko na elektrykę. Żeby tylko się tym zajęli.
Okej, muszę posprzątać te klucze. Widzimy, owiewki zamontowałem, tu już jest ok. Jedyne, co mi zostało jeszcze, to to koło napompować. Już mam ładunek, a dzisiaj się ładuje. Także naprawiamy koło, żeby można było pojechać. Ale sobie kupiłem fajny klucz do wentylków, nawet nie wiedziałem. Jak się wkręca i jest już storkowane na tak, jak ma być, przeskakuje po prostu w środku, żeby nie przekręcić gwintu. Super sprawa. No i koło się pompuje, także mili państwo, to co teraz powiem, nie spodoba wam się. Zakończam tą serię na tą chwilę. Ona jeszcze wróci, bo na pewno będzie projekt Kraken malowanie, a wcześniej jeszcze będzie projekt Kraken blacharka i tak dalej. Ale teraz głównie będę, jak będę robił na przykład grilla, będę miał pokrowce na lusterka czy coś, to wszystko będzie w moich tygodniowych vlogach z trasy. Nie będę robił z tego osobnej serii, bo nie będę kręcił odcinka jak grill przykręcam, dwuminutowy odcinek, nie? Także po prostu postaram się, żeby w każdym odcinku z trasy było coś, co robię przy tej ciężarówce. Dziękuję wszystkim. Wiem, że wielu z was przyszło tylko na ten projekt, no ale to wiecie, ten projekt to jeszcze z rok się będzie ciągnął pewnie, zanim wszystko zrobię tak, jak chcę, żeby było zrobione. A może nie będzie wszystko tak, jak chcę, tylko będzie tak, jak mnie będzie na to stać. <laughs> No, także dziękuję wszystkim, trzymajcie się, do zobaczenia. A w, pewnie w sobotę będzie film z trasy, w niedzielę będzie live jak zwykle o siedemnastej. Grupa, linki, wszystko w opisie, grupa na Facebooku, zapraszam. Na razie.